Gdzie można zamontować kamery? W czym można zamontować kamery? Ile to kosztuje? Jakie kamery wybrać? Pokażę Wam teraz dwa przykłady kamer, które różnią się od siebie cenowo bardzo, tak? Tu mamy bardzo małą kamerkę, tu pokażę może obiektyw, to małe to obiektyw, e, która kosztuje, nie wiem, tam dwieście trzysta złotych, e, ale czy za ceną idzie jakość, to tutaj niekoniecznie. Albo kamerę, która kosztuje powiedzmy trzy tysiące złotych, dosłownie. Tu jest obiektyw kamery, który też można ukryć oczywiście z podświetleniem podczerwieni, e, mamy mikrofon, e, mamy czujnik zmierzchu. E, ta akurat jest też z modułem takim, że możemy kartę SIM sobie włożyć. Taka kamera kosztuje około trzy tysiące złotych z montażem. E, I do czego możemy to włożyć? Nie wiem, do klimatyzatora, do dekodera telewizyjnego, do jakiegoś, nie wiem, routera Wi-Fi. Wszystko zależy od możliwości technicznych. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, pokażę parę przykładów. Może coś wykorzystacie, może będziecie chcieli kupić. Zapraszam do zaobserwowania. Pozdrawiam.